Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że niektóre rzeczy, choć z pozoru niewinne, niosą ze sobą negatywną energię, która może subtelnie, ale destrukcyjnie zmienić nasze życie? Co jeśli powiem ci, że Ojciec Pio, jeden z największych ikon duchowości, ostrzegł swoich wyznawców przed pewnymi gestami i słowami, których nigdy nie powinniśmy przyjmować od nikogo, ponieważ mogą przynieść nam poważne nieszczęścia? Dziś ujawnimy nowe rzeczy, które według Ojca Pio mogą głęboko wpłynąć na Twoje samopoczucie, spokój ducha, a nawet na Twoje dobrobyt, jeśli pozwolisz, aby weszły do Twojego życia. Proszę, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, chroń mnie przed złem. Wyobraź sobie następujący scenariusz. Żyjesz swoim życiem, które wydaje się normalne, ale nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz napotykać problemy, które pojawiają się znikąd. Twój nastrój się zmienia, relacje z ludźmi wokół ciebie zaczynają się pogarszać, a nawet twoje zdrowie wydaje się być zagrożone. Zastanawiałeś się kiedyś, czy może to być związane z zewnętrznymi wpływami, które dopuściłeś do swojego życia? Może zaakceptowałeś coś, co w swoim rdzeniu niesie tak silny ładunek negatywności, że powoli podważa twoje wewnętrzne poczucie pokoju. W tym filmie dokładnie przyjrzymy się naukom Ojca Pio, nie tylko jako ciekawostce duchowej, ale jako prawdziwemu przewodnikowi, który pomoże chronić twoją duszę i życie przed destrukcyjnymi wpływami. Nie chodzi tylko o unikanie pewnych rzeczy, ale o zrozumienie przyczyny tych ostrzeżeń i o to, jak mogą one uratować nas przed przyszłymi trudnościami i smutkiem. To, co odkryjesz tutaj, może być kluczem do utrzymania równowagi w twoim życiu i harmonii z boską błogosławieństwem. Nie zapomnij podzielić się tą informacją z jak największą liczbą osób. Teraz pomyśl, ile razy zaakceptowałeś coś, nie myśląc o konsekwencjach, radę od kogoś o wątpliwych intencjach, prezent od osoby, którą ledwo znasz, a nawet słowa, które na początku wydawały się niewinne, ale później ujawniały swoje prawdziwe zło. A co, jeśli te pozornie niewinne działania były w rzeczywistości bramą do serii zawodowych problemów, które mogłyby zostać uniknięte? Ojciec Pio pozostawił nam dziedzictwo mądrości, a dzisiaj nauczysz się, jak zastosować tę mądrość, aby chronić swoje życie przed energiami i intencjami, które ci nie służą. Ten film jest nie tylko dla tych, którzy chcą lepiej zrozumieć duchowość i nauki Ojca Pio, ale także dla wszystkich, którzy pragną żyć pełniejszym, bardziej chronionym i świadomym życiem.
Zanurzymy się razem w tych 9 kluczowych punktach, które mogą zmienić sposób, w jaki wchodzisz w interakcję ze światem wokół ciebie. Rozumiejąc i stosując te nauki, nie tylko będziesz się chronić, ale także stworzysz duchową tarczę, która pomoże ci nawigować przez trudności życia z większą klarownością i pewnością siebie. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak uniknąć wpuszczenia negatywności do swojego życia i nauczyć się rozpoznawać te sygnały, zanim będzie za późno, zostań z nami do końca tego filmu. Odkrycia, które podzielimy się, mogą być punktem zwrotnym między życiem pełnym niepotrzebnych wyzwań a egzystencją w harmonii z wolą Boga. Pamiętaj, że na końcu tego filmu będziesz miał wiedzę, której potrzebujesz, aby odmienić swoje życie i chronić swoją duszę przed wszystkim, co może próbować o cię od twojej prawdziwej drogi. Zaczynamy pierwszą rzeczą, której nigdy nie powinieneś przyjmować od nikogo, są złe słowa. Słowa mają moc, to coś, o czym często słyszymy, ale być może nigdy nie zastanawialiśmy się nad ich prawdziwym wpływem na nasze życie. Ojciec Pio ostrzegł przed niebezpieczeństwem przyjmowania złych słów, plotek czy oszczerstw od innych. Kiedy ktoś oferuje nam słowa pełne negatywności, w rzeczywistości przyjmujemy emocjonalną odpowiedź, ładunek, który może zanieczyścić naszą duszę. Przyjmowanie tego typu prezentów jest jak otwieranie drzwi dla zła, aby zagościło w naszych sercach. Wyobraź sobie osobę, która stale słucha destrukcyjnych krytyk na swój temat, z biegiem czasu zaczyna. Uwierz w te słowa, a wpłynie to na twoje poczucie własnej wartości i twoje działania. Nie pozwól, aby zło innych ludzi zatruwało twoje serce. Przykład życia. Pomyśl o Marii, kobiecie, która zawsze była pozytywna i pewna siebie. Pewnego dnia zaczęła słuchać współpracownika, który ciągle rozsiewał plotki i krytykował innych. Z czasem Maria zauważyła, że jej spojrzenie na świat stawało się coraz bardziej gorzkie, a jej szczęście zanikało. Dopiero gdy oddaliła się od tego współpracownika, jej wewnętrzny spokój powrócił. Bądź ostrożny, teraz w twoim życiu może być ktoś, kto zawsze przynosi negatywną energię. Musisz się chronić poprzez modlitwę. Musisz modlić się codziennie, w przeciwnym razie twoje życie będzie w wielkim niebezpieczeństwie. Jeśli chcesz ochrony dla swojego życia, musisz pobrać e-book Moc Ojca Pio. Ten e-book zawiera modlitwy na wszystkie chwile. Jeśli chcesz żyć życiem pełnym boskiej ochrony, kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz Moc Ojca Pio. Już teraz. Sekundy z ukrytymi intencjami. Nie każdy prezent jest gestem życzliwości. Czasami to, co jest zapakowane w piękny papier, skrywa ukryte intencje, które mogą prowadzić do poważnych problemów. Ojciec Pio nauczał, że powinniśmy być ostrożni przy przyjmowaniu prezentów, zwłaszcza tych, których intencja nie jest jasna.
Prezent może być użyty jako forma kontroli, pułapka, a nawet sposób na stworzenie długu emocjonalnego. Kiedy przyjmujemy coś, nie wiedząc o prawdziwej intencji stojącej za tym, możemy otworzyć drzwi do negatywnych wpływów w naszym życiu. Przykład życia. John, przedsiębiorca, otrzymał drogi prezent od nowego klienta. Początkowo był zaszczycony, ale szybko zorientował się, że klient oczekiwał w zamian przysług i przywilejów. Po odkryciu pułapki John zwrócił prezent i zerwał więzi z klientem, chroniąc w ten sposób swoją integralność i firmę. Fałszywe obietnice. Obietnice są zobowiązaniami, które wiążą nas z czymś lub kimś, ale co, gdy te obietnice są fałszywe? Przyjęcie obietnicy, która nie zostanie spełniona, może prowadzić do frustracji, rozczarowania, a nawet poważnych problemów. Ojciec Pio ostrzegł przed niebezpieczeństwem zaufania fałszywym obietnicom, zwłaszcza tym, które składane są przez osoby, które nie mają zamiaru ich dotrzymać. Kiedy przyjmujemy takie obietnice, stawiamy nasze oczekiwania na coś, co nigdy się nie wydarzy, co prowadzi do szeregu negatywnych konsekwencji. Przykład życia. Claire była bliska podpisania ważnej umowy, gdy jej partner obiecał coś, co wydawało się zbyt dobre, aby było prawdziwe. Ślepo ufając, Claire podpisała umowę, ale z biegiem czasu zdała sobie sprawę, że obietnice nigdy nie zostaną spełnione. To rozczarowanie kosztowało ją czas, pieniądze i spokój ducha. Zaproszenia do grzechu. Często jesteśmy kuszeni zaproszeniami, które na pierwszy rzut oka wydają się niewinne, ale w rzeczywistości prowadzą nas do działań sprzecznych z naszymi wartościami. Ojciec Pio ostrzegł przed niebezpieczeństwem przyjmowania zaproszeń, które oddalają nas od ścieżki cnót, czy to zaproszenia na imprezę, gdzie wiemy, że są wątpliwe praktyki, czy do interesów związanych z korupcją. Takie zaproszenia są ukrytymi pułapkami. Akceptowanie ich jest jak rezygnacja z naszej moralności i pozwolenie, by zło weszło do naszego życia. Przykład życia. Pedro, młody duchowny, został zaproszony przez przyjaciół na imprezę, gdzie wiedział, że będą narkotyki i rozwiązłość. Choć niechętny, przyjął zaproszenie, myśląc, że będzie w stanie się oprzeć. Jednak presja ze strony rówieśników doprowadziła go do działania wbrew swoim zasadom i skończył zaangażowany w sytuację. Wiedząc o czymś, co mogło zaszkodzić jej karierze i integralności, ale czego nie mogła po prostu zignorować. Z biegiem czasu sekret zaczął wpływać na jej zdrowie psychiczne, powodując nieustanną lęk i poczucie beznadziejności. Sofia musiała podjąć trudną decyzję o oddaleniu się od współpracownika i w końcu zgłosić sprawę odpowiednim władzom władze, narażając swoją karierę, aby postąpić właściwie. Ojciec Pio uczy nas, że powinniśmy być ekstremalnie ostrożni przy radzeniu sobie z sekretami, zwłaszcza tymi, które mogą nas kompromitować lub szkodzić innym. Akceptowanie takich informacji jest jak noszenie ciężkiego i ryzykownego ciężaru, który może wciągnąć nas w sytuacje, z których nie możemy łatwo uciec. Zaufanie jest cenną rzeczą, ale nie powinno być używane jako waluta do manipulacji czy kontroli. Umiejętność powiedzenia nie na dzielenie się nieodpowiednimi sekretami jest sposobem na ochronę naszej równowagi wewnętrznej i integralności, zapewniając, że nie zaangażujemy się w sytuacje, które mogą nas odciągnąć od ścieżki cnót i uczciwości. Nowy i ostatni punkt. Miłość warunkowa. Miłość w jej najczystszej formie jest bezwarunkowa. Jednak Ojciec Pio ostrzega przed niebezpieczeństwami przyjmowania miłości, która wiąże się z warunkami, oczekiwaniami lub wymaganiami. Kiedy miłość jest oferowana pod warunkiem, przestaje być prawdziwym wyrazem uczucia i staje się narzędziem manipulacji. Akceptowanie takiej miłości może prowadzić do utraty naszej tożsamości, wolności i pokoju ducha. Miłość i bycie kochanym to naturalne pragnienia, ale kluczowe jest rozpoznanie, kiedy ta miłość jest wykorzystywana do kontrolowania lub zmieniania tego, kim jesteśmy. Miłość warunkowa wymaga, abyś zachowywał się w określony sposób, spełniał pewne oczekiwania lub zaspokajał określone żądania, aby być akceptowanym lub docenianym. Ten rodzaj miłości tworzy toksyczną dynamikę, gdzie strach przed niespełnieniem oczekiwań staje się stały, prowadząc do życia pełnego niepokoju i niezadowolenia. Wyobraź sobie, że jesteś w związku, w którym twój partner okazuje uczucia lub miłość tylko wtedy, gdy zachowujesz się w określony sposób lub spełniasz wszystkie jego pragnienia. Na początku możesz próbować dostosować się, aby utrzymać harmonię, ale z czasem zauważysz, że tracisz swoją prawdziwą esencję. Kształtujesz się, aby sprostać wymaganiom drugiej osoby, poświęcając swoje własne potrzeby i pragnienia. To nie jest prawdziwa miłość, lecz forma kontroli ukryta pod maską uczucia. Przykład życia. Laura, młoda kobieta, zakochała się w mężczyźnie, który na początku wydawał się idealny. Jednak z biegiem czasu zaczął nakładać warunki na ich miłość. Musiała ubierać się w określony sposób, unikać pewnych przyjaźni, a nawet zmieniać aspekty swojej osobowości. Laura, próbując utrzymać związek, zaczęła dostosowywać się do jego wymagań, ale doprowadziło to do głębokiego nieszczęścia. W końcu zdała sobie sprawę, że żyje życiem, które nie było jej własne, i postanowiła uwolnić się od tej emocjonalnej pułapki. Ojciec Pio naucza nas, że prawdziwa miłość to taka, która akceptuje drugą osobę dokładnie taką, jaka jest, bez wymagania zmian czy narzucania warunków. Kiedy akceptujemy miłość warunkową, popełniamy błąd, który może wpędzić nas w długi i ciężki do zniesienia cykl stresu i niepokoju. Długi nie do spłacenia to ciężar, który może zrujnować nie tylko nasze finanse, ale także nasz spokój ducha. Ojciec Pio uczy nas, jak żyć w ramach naszych możliwości i unikać pokusy zdobywania więcej, niż możemy spłacić. Wolność finansowa jest błogosławieństwem, a popadanie w pułapkę długów może uwięzić nas w cyklu nieustannego stresu i zmartwień. Umiejętność mądrego i odpowiedzialnego zarządzania naszymi zasobami jest kluczowa dla prowadzenia pełnego i zrównoważonego życia. Związki z osobami o wątpliwym charakterze to kolejny aspekt, który może prowadzić nas do niebezpiecznych sytuacji. Ludzie, z którymi się stowarzyszymy, kształtują to, kim jesteśmy i jaką drogą podążamy. Jeśli angażujemy się z osobami, które mają wypaczone wartości, możemy zostać przyciągnięci do praktyk i zachowań, które kompromitują naszą integralność. Ojciec Pio uczy nas, aby mądrze wybierać naszych towarzyszy i utrzymywać naszą integralność nienaruszoną, niezależnie od pokus, które mogą się pojawić. Dzielenie się nieodpowiednimi sekretami to poważna odpowiedzialność, która może nas postawić w kompromitujących sytuacjach. Kiedy akceptujemy sekrety, które mogą zaszkodzić innym lub nas samych, jesteśmy wplątani w sieć intryg, z której trudno uciec. Zaufanie jest cenne, ale musimy być ostrożni przy akceptowaniu sekretów, które mogą nas postawić w wrażliwej pozycji lub wyrządzić krzywdę innym. W końcu miłość warunkowa to forma manipulacji emocjonalnej, której nigdy nie powinniśmy akceptować. Prawdziwa miłość jest bezwarunkowa, wolna od wymagań i oczekiwań, które zmuszają nas do zmiany tego, kim jesteśmy. Akceptowanie miłości z warunkami to rezygnowanie z naszej wolności i pozwalanie innym na kontrolowanie nas. Ojciec Pio uczy nas, że prawdziwa miłość akceptuje nas takimi, jakimi jesteśmy, nie musimy się dostosowywać, aby spełniać oczekiwania innych. Rozważając te 9 ostrzeżeń Ojca Pio, dostrzegamy wspólny temat: znaczenie ochrony naszej duszy i ducha przed negatywnymi wpływami, które mogą nas od naszej prawdziwej ścieżki.
Każda z tych lekcji uczy nas, aby być bardziej świadomymi i selektywnymi co do tego, co przyjmujemy w naszym życiu, czy to słowo, prezent, obietnica, zaproszenie, rada, dług, stowarzyszenie, sekret czy miłość. Morał tej refleksji jest jasny. Prawdziwy spokój i szczęście płyną z życia zgodnego z naszymi wartościami i zasadami, bez pozwalania na wpływ sił zewnętrznych, które mogą nas oddalić od naszego prawdziwego celu. Ojciec Pio pokazuje nam, że będąc selektywnymi i czujnymi wobec tego, co dopuszczamy do naszego życia, możemy uniknąć wielu pułapek i żyć pełniejszym życiem, w harmonii z wolą Boga. Ostatecznie to, jakie podejmujemy decyzje, określa bieg naszego życia. Postępując zgodnie z naukami Ojca Pio i stosując te lekcje w naszym codziennym życiu, możemy zbudować silniejsze życie oparte na solidnych i niezachwianych zasadach. Morał z tego wszystkiego jest taki, że powinniśmy zawsze dążyć do tego, co prawdziwe, czyste i uczciwe, unikając wszystkiego, co może zagrozić naszej integralności i wewnętrznemu pokojowi. W ten sposób nie tylko chronimy nasze dusze, ale także zbliżamy się do życia pełnego szczęścia i spełnienia, w zgodzie z planami, które Bóg ma dla każdego z nas, które niemal zniszczyły jego życie. Rada od negatywnych ludzi. Rady, które otrzymujemy, kształtują nasze decyzje, a te decyzje z kolei określają kierunek naszego życia. Jednak nie każda rada jest dobra, a ojciec Pio ostrzegł przed niebezpieczeństwem przyjmowania wskazówek od osób o negatywnym lub zniekształconym spojrzeniu na świat. Kiedy pozwalamy, aby słowa pełne pesymizmu, strachu lub braku wiary wpływały na nasze decyzje, ryzykujemy zejście z drogi, którą Bóg dla nas wyznaczył. Negatywne wpływy. Osoba negatywna zazwyczaj nie zdaje sobie sprawy z wpływu swoich słów. Może być tak pochłonięta własnym cyklem pesymizmu, że projekcja tych uczuć pada na otaczających ją ludzi. Przyjmowanie takich rad jest jak pozwolenie, by ciemność weszła do naszego życia, blokując naszą zdolność dostrzegania możliwości i błogosławieństw, które na nas czekają. Wyobraź sobie, że masz wielki, odważny sen, coś, co wymaga odwagi i wiary. Kiedy dzielisz się tym marzeniem z kimś, kto jest otoczony negatywnością, prawdopodobnie usłyszysz tylko zniechęcające słowa. To się nie uda, nie możesz tego zrobić lub lepiej się poddaj, zanim będzie za późno. Jeśli pozwolisz, aby te myśli cię zarażały, możesz zakończyć rezygnację z czegoś, co z determinacją mogło być wielkim osiągnięciem. Przykład życia. Carlos, młody przedsiębiorca, miał ambitny plan założenia własnego biznesu, jednak rozmowy z pesymistycznym przyjacielem zaczęły budzić w nim wątpliwości. Zniechęcające słowa prawie sprawiły, że zrezygnował, ale postanowił zaufać swojemu sercu.
Dziś biznes Carlosa odnosi sukcesy, udowadniając, że wiara w siebie jest potężniejsza niż jakakolwiek negatywna rada. Ojciec Pio naucza nas, że powinniśmy szukać pozytywnych źródeł inspiracji, które wspierają wzrost i wiarę, a nie słów, które sieją wątpliwości i strach. Wpadanie w niespłacalne długi. Zaciąganie długów może być ogromnym ciężarem, zwłaszcza gdy wiemy, że nie będziemy w stanie ich spłacić. Ojciec Pio zawsze ostrzegał przed niebezpieczeństwami związanymi z podejmowaniem zobowiązań finansowych, które przekraczają nasze możliwości. Pokusa nabywania czegoś, co jest poza naszym zasięgiem, jest duża, zwłaszcza w społeczeństwie, które tak bardzo ceni materializm. Jednak wzięcie pożyczki lub zakup czegoś, na co nas nie stać, to decyzja, która może mieć katastrofalne konsekwencje. Niespłacane długi mogą rosnąć jak kula śnieżna z odsetkami i karami, aż staną się niekontrolowane. Ten błędny krąg odbiera nam spokój i uwięzi nas w życiu pełnym nieustannego stresu. Przykład życia. Marta, młoda profesjonalistka, postanowiła kupić dom, który był znacznie ponad jej możliwości. Na początku wierzyła, że poradzi sobie z płatnościami, ale szybko przytłoczyły ją długi, których nie mogła spłacić. Marta straciła swój dom i spędziła lata próbując odzyskać stabilność finansową. Związek z osobami o wątpliwym charakterze. Ludzie, z którymi wybieramy się w relacje, mają głęboki wpływ na nasze życie. Ojciec Pio, swoją duchową mądrością, ostrzegał przed niebezpieczeństwem utrzymywania relacji z osobami o wątpliwym charakterze. Takie związki mogą wydawać się niewinne na początku, ale z czasem mogą prowadzić nas do niebezpiecznych sytuacji, zagrażając naszym wartościom, integralności, a nawet przyszłości. Kiedy angażujemy się w relacje z osobami, których intencje są niejasne lub których moralność jest wątpliwa, narażamy się na szereg ryzyk. Możemy być wpływani przez ich zachowanie, podejmować decyzje sprzeczne z naszymi zasadami lub znaleźć się w sytuacjach, które mogą zaszkodzić naszej reputacji i spokoju ducha. Stare przysłowie powiedz mi, z kim się zadajesz, a powiem ci, kim jesteś nigdy nie było bardziej prawdziwe. Nasze towarzystwo odzwierciedla i kształtuje to, kim jesteśmy. Dlatego tak ważne jest mądre dobieranie ludzi wokół siebie dla zachowania równowagi i cnoty. Rozważ, jak złe wpływy mogą nas zwodzić. Osoby o wątpliwym charakterze często mają zniekształcone spojrzenie na to, co jest słuszne, a ich obecność może skłaniać nas do usprawiedliwiania zachowań, które w innym przypadku byśmy odrzucili. To jest proces stopniowy, gdzie małe ustępstwa gromadzą się, aż nieświadomie jesteśmy zanurzeni w sytuacjach, które nigdy byśmy sobie nie wyobrazili.
Wyobraź sobie na przykład, że zaczynasz pracować w firmie, gdzie niektórzy koledzy z pracy praktykują korupcję, uzasadniając swoje działania jako niezbędne dla sukcesu. Na początku możesz się opierać, ale presja ze strony współpracowników, połączona z obietnicą łatwych zysków, może powoli osłabiać twoją odporność. Jeśli ulegniesz, możesz zakończyć nie tylko swoją karierę, ale także całą swoją integralność moralną. Przykład życia. Marcos, obiecujący przedsiębiorca, został przedstawiony grupie inwestorów, którzy, choć oferowali duże możliwości finansowe, byli zaangażowani w nielegalne praktyki. Na początku czuł się nieswojo, ale perspektywa łatwych zysków sprawiła, że zamknął oczy na znaki ostrzegawcze. Z czasem Marcos znalazł się w oszukańczym schemacie, który nie tylko zrujnował jego karierę, ale również wciągnął go w problemy prawne i zniszczył jego reputację. Ojciec Pio naucza nas, że niezależnie od pokusy, powinniśmy unikać związku z osobami, które nie podzielają naszych wartości. Integralność i moralność są nie do negocjacji, a utrzymanie tych cech jest kluczowe dla prowadzenia życia w pokoju i harmonii. Staranny dobór towarzystwa to sposób na ochronę naszego ducha i zapewnienie, że zawsze podążamy ścieżką cnót w świecie, gdzie zewnętrzne wpływy są tak potężne. Pamiętanie o naukach Ojca Pio może być różnicą między życiem pełnym honoru a życiem pełnym żalu. Dzielanie się nieodpowiednimi sekretami. Dzielanie się sekretami to akt zaufania, ale może być także niebezpieczne. Ojciec Pio, w swojej głębokiej wiedzy o ludzkiej naturze, ostrzegł przed ryzykiem akceptowania lub dzielenia się sekretami, które nie należą do nas lub które zawierają nieodpowiednie informacje. Kiedy ktoś powierza nam sekret, zwłaszcza jeśli jest to coś, co może zaszkodzić innym lub postawić nas w kompromitującej sytuacji, mamy do czynienia z wielką odpowiedzialnością, która może mieć poważne konsekwencje. Sekrety, z samej swojej natury, mają moc tworzenia silnych więzi, ale mogą także zniszczyć relacje, reputację, a nawet życia. Kiedy zgadzamy się na utrzymanie nieodpowiedniego sekretu, stajemy się współwinni czegoś, co może być szkodliwe, i narażamy się na delikatną sytuację. Często te sekrety są dzielone pod pretekstem zaufania lub przyjaźni, ale prawdziwy powód może być znacznie bardziej podstępny, związany z manipulacją lub szantażem emocjonalnym. Wyobraź sobie, że współpracownik zwierza ci się z kompromitującego sekretu dotyczącego firmy, coś, co wiesz, że może ci przynieść duże problemy, jeśli zostanie ujawnione. Na początku możesz czuć się zaszczycony, że jesteś uważany za osobę godną zaufania, ale z czasem ten sekret zaczyna cię obciążać. Poza tym, nieodpowiednie sekrety mogą tworzyć więź władzy między osobą dzielącą się informacją a jej odbiorcą.
Osoba, która dzieli się sekretem, może świadomie lub nieświadomie używać tej informacji jako formy kontroli, wiedząc, że teraz jesteś zaangażowany w coś, czego nie możesz ujawnić. Może to prowadzić do toksycznej dynamiki relacji, gdzie zaufanie zostaje zastąpione strachem i obowiązkiem. Przykład życia. Sofia, młoda prawniczka, została podejrzana przez współpracownika, który zdradził jej sekret dotyczący nielegalnej transakcji w firmie. Na początku Sofia czuła się zaszczycona, że jest postrzegana jako osoba godna zaufania, ale wkrótce zdała sobie sprawę, że ten sekret stawia ją w kompromitującej sytuacji. Zaczęła odczuwać presję.